Witam wszystkich amatorów motocykli marki BMW. Dzisiaj to chciałem pokazać po prostu, jak się zmienia łożyska w przednim kole. O, tutaj jest to zużyte łożysko. Ono jest całkiem dobre, to nie jest tak, że to jest złe, to jest bardzo dobrze. To jedno łożysko było, chyba to jest praktycznie jak nowe. Natomiast to drugie łożysko już ma takie lekkie opory. Ja to wymieniam z tego powodu, że jak zaczynałem trochę jechać, to troszkę taki był słychać taki poszum, co z mojego punktu widzenia było właśnie przyczyną do tego, żeby te łożyska sprawdzić. No, wszystko można zrobić, przednie koło można stosunkowo łatwo wyjąć. Natomiast potem pojawia się problem, jak to łożysko, o tutaj, wyjąć z tamtego <laughs> miejsca. No to jest trudne, jeżeli się nie ma odpowiedniego sprzętu. Są ściągacze wewnętrzne do zdejmowania takich łożysk, no i to oczywiście schodzi jak masło, ale ściągacz kosztuje kilkaset złotych. No więc ja zastosowałem tutaj taką kotwę budowlaną. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli tu nałożymy to łożysko, to ona praktycznie prawie jest w tym samym rozmiarze co łożysko, to wewnętrzny bieżnik. I za pomocą tych, o tutaj, tych skrzydełek i tej śruby można troszeczkę dociągnąć te skrzydełka do wewnętrznej bieżni i wtedy wypłukując łożysko bardzo łatwo wychodzi. A więc taki ściągacz budowlany kosztuje niecałe 6 zł. No i można po prostu to łożysko sobie zdjąć. Włożenie oczywiście jest dużo łatwiejsze, także nie będę tego omawiał.